Kochani, rozsada pomidorów pięknie rośnie i niedługo trafi już na miejsce docelowe, czyli do tej grządki. No i oczywiście każdemu zależy na tym, żeby pomidory pięknie rosły, żeby były zdrowe i żebyśmy mogli cieszyć się dużą ilością pomidorków. I możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, jak ważne dla pomidorów jest ściółkowanie, prawidłowe ściółkowanie i że nawet ściółkowanie może chronić pomidory przed tak zwaną zarazą ziemniaczaną. To jest bardzo ważne, żeby pomidorkom dać jak najlepszą ochronę już na samym starcie w grządce.
Wybieram jedno z dwóch. Moje tak lub moje nie. Tu mam pewność równą 100. Tak jak noce, tak jak dnie. Dziś jest wtorek, więc wychodzę. Spójrz, zostawiam w tyle las. Do was zawsze mam po drodze. Chętnie znajdę dla was czas. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś.
Jak zatem ściółkować pomidory? Zacznijmy od tego, że możemy przygotować grządkę wcześniej, już ją ściółkując, zanim pomidory trafią do grządki, albo możemy zrobić to później, w momencie, kiedy sadzimy pomidory. My stosujemy to podejście ściółkowania wcześniejszego, czyli w momencie, kiedy ziemia jest, czy składniki na ziemię, na glebę włożone są do grządki lub też gleba byłaby regenerowana, to nie czekając na moment, gdy rośliny pojawią się w grządkach, my już ściółkujemy. Dlaczego ściółkujemy? Dlatego, że ta ściółka pozwala glebie zachować wilgotność.
To jest bardzo ważne dla pomidorów, które lubią być podlewane, które lubią mieć odpowiednią wilgoć po to, żeby móc korzonkami pobierać wszystkie składniki odżywcze. Kiedy ściółka jest, nie musimy tyle podlewać, tyle razy albo w takiej ilości podlewać roślin, również pomidorów. Kiedy sadzimy pomidory w maju, a także potem późnym latem, wczesną jesienią, mogą być takie sytuacje, że w dzień jest na przykład bardzo gorąco, tak jak chociażby dzisiaj czy wczoraj, a noc jest chłodna. I jest to tak dla rośliny troszeczkę taki szok termiczny i możemy nie myśleć o tym, czy to na roślinę w jakiś sposób wpływa, ale to wpływa, kiedy jest rozgrzana słońcem w dzień, a potem na przykład w nocy jest 5 stopni. Ściółka chroni wtedy tę roślinę, korzenie przed właśnie takimi zmianami temperatury. Ściółka, jeżeli jest odpowiednio stosowana, to również powstrzymuje chwasty, czyli tak zwane rośliny pionierskie, a one, co by to nie były za rośliny, będą konkurować z naszymi pomidorami o składniki odżywcze i o przestrzeń. Dlatego im jest ich mniej, tym po prostu jest lepiej. Gleba chce być zakryta, to jest proces wypracowany przez tysiące lat, proces sukcesji, ochrony gleby i w związku z tym my możemy dać sygnał glebie, że jest bezpieczna, jest okryta, chroniona przed erozją, przed zniszczeniem, właśnie przez ściółkę. To, co jest bardzo, bardzo ważne, to to, że ściółka odpowiednio zastosowana może chronić pomidory przed tak zwanymi chorobami, które mogą iść z gleby, czyli mogą tam mieć jakąś swoją przyczynę. Jeżeli mówimy o takiej tak zwanej chorobie grzybowej, jaką jest chociażby właśnie zaraza ziemniaczana na pomidorach, to przetrwalniki, zarodki tego grzyba mogą nawet wiele, wiele lat przetrwać, czy być w takim stanie uśpienia, czy nieaktywne w glebie, a potem, kiedy zajdzie taka okoliczność sprzyjająca, to po prostu przedostaną się na pomidora i zaatakują jego tkanki. Tak się przynajmniej powszechnie sądzi. My mamy troszeczkę inne zdanie na ten temat, że rzeczywiście te mikroorganizmy to mogą być również grzyby. One są w glebie i eliminują raczej osobniki słabsze. Więc jeżeli, i to jest ich biologiczny sens, jeżeli będziemy dbać o to, żeby pomidory były silne, dobrze zahartowane, miały odpowiednią, dobrą glebę, podłoże, no to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że będzie im coś takiego groziło. No ale idźmy tym takim nurtem powszechnym. Jeżeli teraz te zarodniki są w glebie, to podlewając pomidory, bo tak też się sądzi, że przy podlewaniu pomidorów one przechodzą na tę część nadziemną. Dlatego stosuje się, czy zaleca się stosowanie ściółki po to, żeby chronić tę nadziemną część pomidora przed kontaktem z tymi mikroorganizmami czy jakimiś żyjątkami, które są w glebie, a które mogą zaszkodzić później roślinie, przedostając się na łodygę i na liście. To jest bardzo ważne. I teraz w jaki sposób ściółkować? Na ten temat jest bardzo wiele różnych opinii. Jak podobnie też, jeżeli chodzi o materiały, jakie stosować. O materiałach to może powiem później. W każdym bądź razie zasada jest taka, że jeżeli mamy ściółkę, to musi być odpowiednia warstwa tej ściółki i ściółka nie powinna dotykać łodygi pomidora. Ważne jest, żeby stosować ściółkowanie warstwowe. To znaczy, jakbyśmy tutaj rozchylili sobie tę ściółkę, to pod spodem mamy kompost. Jeżeli tego kompostu nie mamy, to warto na glebę położyć kilka centymetrów kompostu. Czyli kompost również może być ściółką. Kompost może być glebą, ale może być też ściółką, zwłaszcza mulcz, czyli taki nie w 100% przekompostowany kompost, jeszcze nie gotowy. Myślę, że taki właśnie mulcz, a nie kompost, znajduje się niemal na każdej działce w kompostowniku. Czyli kładziemy dobrych kilka centymetrów tego mulczu na glebę, ale ważne jest właśnie, żeby ten mulcz, ponieważ w nim zachodzą jeszcze procesy kompostowania, procesy przerabiania materii organicznej, żeby on nie dotykał łodygi pomidora. Dlatego zaleca się, żeby minimum 5-10 cm od łodygi pomidora rozkładać mulcz, czyli nie w pełni gotowy kompost. Na to kładziemy ściółkę, czyli na przykład tak jak my tutaj mamy skoszoną trawę albo słomę. I teraz, żeby mogła nam ta Warstwa wierzchnia ściółki powstrzymać chociażby tak zwane chwasty lub zapewnić utrzymanie wilgoci w glebie, to to nie może być warstwa bardzo cienka. Tutaj u nas to jest warstwa 3 cm, to jest też i za mało. Powinno być troszeczkę więcej, ale jeszcze mamy około 2 tygodni, zanim rośliny, konkretnie pomidory, przyjdą tutaj na miejsce stałe, więc będzie czas, żeby dołożyć tej ściółki. Czyli podsumowując, zasady ściółkowania pomidorów są następujące. Ściółkujemy warstwowo, czyli pierwsza warstwa to jest mulcz, a druga warstwa to jest na przykład słoma albo trawa czy siano. Druga zasada jest taka, że ściółkujemy grubo, dlatego że tylko gruba warstwa może spełnić swoją funkcję, czyli właśnie powstrzymać chwasty czy zapewnić wilgoć. I trzecia bardzo ważna zasada jest taka, że czy to mówimy o trawie, czy to mówimy o słomie, to ta ściółka z czasem zmniejsza swoją grubość, dlatego że ona ulega kompostowaniu. Ona oddaje składniki odżywcze glebie, pomidorom, dlatego powinna być cały czas utrzymywana w takiej grubości, czyli powinniśmy dokładać tego materiału. Problemem mogą być oczywiście ślimaki, które podczas gdy leży ściółka na glebie, to jest to właśnie dla nich jakieś doskonałe schronienie i miejsce, gdzie one żerują i gdzie się rozmnażają. Tak było na naszych poprzednich działkach, dlatego też stosowaliśmy grubą ściółkę, czyli właśnie mulcz, różne składniki warstwowe i na to grubą warstwę słomy, taką 10-15 centymetrową jako ściółkę zimową, czyli od jesieni do późnej wiosny. Potem ona była usuwana tymczasowo, rośliny były tam sadzone lub wysiewane i dopiero wtedy, kiedy mogły stawić czoła ślimakom, czyli były odpowiednio duże, ściółka była przywracana, czyli tak de facto około miesiąca była ta gleba pozbawiona ściółki. Dzisiaj, kochani, jesteśmy tak przekonani do ściółkowania, że budzi w nas takie negatywne emocje czy odczucia to, kiedy widzimy taką gołą glebę, która bardzo szybko wysycha, bardzo szybko jest rozwiewana i żal jest nam tych roślin, które po prostu bez tej ściółki muszą rosnąć. Tutaj są ślimaki, ale one trzymają się z daleka na razie od warzywnika, dlatego że jest sucho i przejście po tej takiej grubej warstwie kory i po znaczącej powierzchni Jest raczej trudne. Nie widziałam tutaj ślimaka na tej korze. Więc, kochani, jest jeszcze czas, żeby zgromadzić odpowiednie materiały, jeżeli chodzi o sadzenie pomidorów i o właściwe ich ściółkowanie. Zajrzyjcie do kompostownika, tam na pewno będzie mulcz, czyli jakaś jeszcze taka wpół przerobiona materia organiczna. Kładźcie ją na grządkę, to jeszcze przykryjcie dodatkowo słomą albo trawą, czy jakimś innym materiałem ściółkowym i niech pomidory pięknie nam rosną. To jest, kochani, mulcz. Mulcz, czyli jeżeli zajrzymy tutaj do środka, to widać jeszcze ten wsad. Możemy rozpoznać, co włożyliśmy. To w dalszym ciągu się przerabia, kompostuje. Dlatego też jest ważne, żeby zachować tę odległość od łodygi, pomidora czy jakiejś innej rośliny. Natomiast kompost wygląda już troszeczkę inaczej. Jak zajrzymy tutaj w głąb kompostu, to nie widać już poszczególnych składników. Nie można stwierdzić, z czego ten kompost został zrobiony, ponieważ widać tylko jeszcze słomę, ona będzie jakiś czas widoczna, i taką masę wilgotną, brązowawo-czarną. To jest już gotowy do wykorzystania kompost.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.